Witam się z Wami serdecznie w nowym odcinku i dzisiaj porozmawiamy o włosach. Tak, tak, włosy, czyli temat, który kobiety przeważnie kochają. Wiem, że szukacie różnych rozwiązań na to, żeby mieć piękne włosy, długie włosy, zdrowe włosy, które nie będą wypadać, które będą lśniące, ale też przede wszystkim szukacie sposobów, żeby zadbać o skórę swojej głowy, bo tu wiadomo jest początek naszych zdrowych, pięknych i długich włosów. Moje włosy są, nie jestem w stanie tutaj pokazać już dokąd sięgają, ale sięgają już do pasa i nieco dłużej. Ostatnio je troszeczkę podcięłam i zaczęły mi rosnąć w dużej mierze dzięki peptydom kolagenowym. Na ten temat już wcześniej Wam mówiłam, ale jeżeli któraś z Was, dziewczyny, ale też panowie, nie słyszeliście o peptydach kolagenowych, to serdecznie polecam, żeby się do mnie odezwać. Chętnie się z Wami podzielę tą informacją. Natomiast dzisiaj nie będzie o peptydach, tylko będzie o Galvanic Spa. Tak, tak. Znacie tą technologię, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy. Natomiast nie wiem, czy wiecie, ale tą technologię z tym grzebyczkiem i w połączeniu z tym produktem możecie używać właśnie na skórę głowy. I właśnie dziś Wam pokażę i opowiem, jak się robi taki zabieg, jakich efektów możecie się spodziewać. Oczywiście również ten zabieg został przebadany klinicznie, więc podzielę się z Wami wynikami tych badań. I cóż, nie przedłużam dalej i zapraszam Was na odcinek. Nutriol Intensive Scalp and Hair Serum. Tu mamy serum, natomiast jest to cała seria z unikatowym systemem Nutriol, gdzie mamy właśnie serum, mamy szampon i mamy odżywkę. I odżywka jest ciekawym produktem, ponieważ ją wciera się również w skórę głowy. Natomiast dzisiaj skupimy się na serum i co nam to serum daje. W momencie, kiedy wprowadzamy go przy pomocy właśnie prądów galwanicznych, czyli wchodzimy w głębsze warstwy naszej skóry i oddziaływujemy na włos od środka. Dodatkowo łagodzimy stany zapalne skóry, przyspieszamy, stymulujemy wzrost włosa, wpływamy na grubość włosa, na jego połysk, na jego wzrost, więc całościowo dbamy na genetycznie starzejące się włosy. My się starzejemy każdego dnia i nasze włosy też się starzeją, dlatego z czasem, z wiekiem są coraz cieńsze, pozbawione blasku, nie są właśnie takim grubym, mocnym włosem, też częściej nam wypadają i po prostu potrzebują większego zdecydowanie wsparcia, niżeli zwykła pielęgnacja taka podstawowa. Dlatego tu przychodzi do nas Nu Skin ze swoim świetnym rozwiązaniem i właśnie z tym produktem. Zabieg producent zaleca, żeby wykonać 2 razy dziennie dla optymalnych rezultatów. Natomiast bądźmy realistami. <laughs> Myślę, że mało kto będzie robił ten zabieg 2 razy. Ja osobiście go robiłam, szczerze mówiąc, tak około 4 do 5 razy w tygodniu. Po prostu wieczorami siedząc przed telewizorem wykonywałam ten zabieg, bo wcale nie musisz patrzeć w lustro, nie musisz tego monitorować. Zabieg jest bardzo prosty, ale trzeba wiedzieć, jak technicznie go wykonać, żeby się nie zaplątać właśnie w włosach, jeżeli masz takie długie jak ja, albo nawet do połowy długości, to i tak może to nie do końca pójść tak sprawnie, jakby się chciało. Dlatego dzisiaj pokażę Ci właśnie, jak ja opatentowałam wykonanie tego zabiegu, gdzie to się bardzo przyjemnie, łatwo i sprawnie robi. Tak więc pamiętaj, jeżeli masz podrażnioną skórę głowy, czujesz, że ona potrzebuje dodatkowej regeneracji, jeżeli Twoje włosy nie chcą rosnąć, są cienkie, pozbawione blasku, pozbawione wigoru, tej energii, nie chcą Ci się układać, to zdecydowanie ten zabieg warto wypróbować. U panów również przynosi spektakularne efekty, kiedy włosy zaczynają się już przerzedzać, w momencie, kiedy te cebulki są, natomiast po prostu są włosy coraz słabsze. To jest moment, że jesteśmy w stanie im pomóc i zadziałać, włosy zagęścić. I te efekty również są przepiękne, natomiast trzeba wykonywać zabieg systematycznie i regularnie. Im większy mamy temat do przepracowania, im lepsze chcemy mieć efekty, tym wiadomo, musimy się wykazać systematycznością. Sam zabieg trwa tylko i wyłącznie 2 minuty, więc myślę, że to też jest na duży plus. I to, co chcę Wam jeszcze powiedzieć, zanim pokażę zabieg, to przeczytać, jakie są wyniki badań klinicznych u osób, które stosowały 2 razy dziennie, wykonane na przestrzeni 6 miesięcy. I mamy następujące wyniki. 107% większa objętość włosów, czyli jeszcze nam wpływa na objętość włosów. To jest coś, nad czym ja też pracuję, bo moje włosy są ciężkie i wcale nie są tak bardzo objęte, więc tu zdecydowanie chętnie do tych zabiegów też powrócę. 106% bardziej miękkie włosy. 84% bardziej lśniące włosy. 67% grubsze włosy, 72% mniej złamanych włosów i 90% badanych uznało, że ich włosy zyskały na objętości, grubości, miękkości, połysku i zdrowym wyglądzie. Więc po prostu creme de la creme, wszystko co najlepsze, jeżeli chodzi o temat włosów. Ja ten zabieg wykonuję regularnie. Przez jakiś czas miałam chwilową przerwę, bo skończył mi się produkt, po prostu musiałam go sobie domówić. Dlatego, tak jak widzieliście, otworzyłam z Wami nowe opakowanie, wracam do zabiegów i pokazuję krok po kroku, jak ja to robię. Można bezpośrednio od razu serum rozprowadzić na skórze głowy. Natomiast ja preferuję, żeby wcześniej skóra głowy była nieco zwilżona. No i teraz zależy, czy jesteś po kąpieli, czy masz suchą głowę, tak jak ja, i potrzebujesz delikatnie ją zwilżyć. Ja na potrzeby tego filmu zrobię to właśnie napką z kwasem hialuronowym. To też jest fajne, bo dodatkowo mamy ukojenie skóry głowy, nawilżenie, więc też polecam tą opcję. I delikatnie zwilżam pasmo po paśmie, tam gdzie będę później nakładać serum. Jeżeli chodzi o mnie, to zawsze miałam od dziecka wysokie czoło. I kiedyś to był mój kompleks. <laughs> Natomiast no wiadomo, że z czasem, z wiekiem już takie rzeczy nie dokuczają jak kompleksy. Zgodzicie się, dziewczyny, ze mną. Natomiast dla mnie i tak właśnie takim miejscem ważnym, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry głowy, są właśnie tutaj te okolice czoła, zakola, więc ja skupiam się głównie na tych partiach, plus przyciągam na tył głowy głowicę w ten sposób. Zaraz Wam pokażę dokładnie jak. Więc warto jest skupić się na tych miejscach, na których Wam najbardziej zależy, bo to mogą być różne miejsca, tak? To może być tutaj tył głowy, środek, bardziej boki, więc tutaj polecam miejscowo skupić się na tych fragmentach, na których najbardziej zależy. No i teraz mamy serum i rozprowadzam niewielką ilość pasmo po paśmie i od razu delikatnie wcieram. Tak jak pewnie robicie różnego rodzaju wcierki, to to jest dokładnie na tej samej zasadzie, tylko nie zostajemy przy samym manualnym wcieraniu produktu, wprowadzaniu, tylko tu zadziałamy na prądach galwanicznych, więc wejdziemy znacznie, znacznie głębiej. No i tu też mamy, kochani, Age Lock, czyli właśnie działamy również przeciwstarzeniowo. To, co powiedziałam wcześniej, działamy na genetycznie starzejący się włos i wzmacniamy go od środka. Jesteśmy w stanie go odbudować i po prostu dać mu na nowo życie, do wzrostu, do jakości, do właśnie tego blasku. To jest bardzo ważne i właśnie przy tej technologii jesteśmy w stanie to uzyskać. I teraz tak, wprowadziłam produkt, rozprowadziłam paluszkami, delikatnie powcierałam. I to, co teraz robię, zwilżam głowicę z tyłu. Jeszcze sobie tutaj dodam trochę napki. Musi być odpowiednia ilość też nawilżenia, dlatego że tu mamy prądy galwaniczne, więc głowica musi czuć, że ma styczność z powierzchnią, gdzie jest woda. Natomiast tutaj mamy połączenie napki z kwasem hialuronowym, tak i właśnie serum. I teraz tak, tak jak przy zabiegu na twarz, przykładam ręce i wybieram program piąty. Raz, 5. Przykładam do skóry głowy, jest piknięcie i teraz uwaga. Idę grzebyczkiem do tyłu, przytrzymuję włosy i tą samą drogą wracam. I zaraz obok, do tyłu, przytrzymuję i wracam. Bo co się stanie, jak ja nie będę tego robić? Widzisz? Po prostu wszystko się plącze, a o to chodzi w technologii ageLOC Galvanic Spa, żeby tej głowicy nie odrywać, bo inaczej urządzenie się wyłącza i taki zabieg po prostu nie ma w pełni swojej mocy. Żeby się nie odrywała głowica od skóry, żeby było cały czas przewodzenie, to w ten sposób właśnie przytrzymujemy włosy i nie odrywając głowicy, suniemy przez całą głowę. Ja tu się skupiam na środku, ale i tak jeszcze daleko wyhaczam do tyłu. Ty możesz zrobić na pełnej głowie albo na innych fragmentach, na których Ci zależy. O, to się delikatnie zaplątało. I w ten sposób <laughs> bardzo przyjemne, więc chyba już mnie rozumiecie, dlaczego ja sobie wieczorami na spokojnie przy swoim jakimś ulubionym serialu robię ten zabieg. Między innymi też robię wieczorem krem peptydowy z technologią właśnie ageLOC Galvanic Spa każdego wieczora. Na ten temat nagram Wam film osobny i powiem Wam właśnie, jak wykonuję ten zabieg każdego dnia. A dzisiaj skupiamy się na włosach. I teraz na pewno padnie pytanie, bo o to też pytacie, czy przetłuszcza włosy? Producent pisze, o, i już koniec, 2 minutki dosłownie. Oczywiście można wydłużyć, można dłużej, ale minimum w tej wieczornej rutynie zostało spełnione. Mamy 2 minuty zabiegu. Czy przetłuszcza skórę głowy i włosy? To zależy od typu skóry. Tak <laughs> między nami mówiąc. Producent pisze, że nie przetłuszcza i że jak najbardziej można stosować właśnie 2 razy dziennie. Moje włosy delikatnie przetłuszcza. Ale ja mam tak, że jak ja myję rano włosy i na drugi dzień rano nie umyję włosów, to ja już się czuję bardzo nieswojo i to już nigdy nie jest taki włos, jak właśnie lubię. Moje włosy są dosyć specyficzne, więc to też wszystko jest kwestia, jak często myjesz, <clears throat> się mam chrypkę, <clears throat> jak często myjesz włosy, jak Ci się często przetłuszczają, jakie masz oczekiwania co do swojej fryzury, jakie układasz i tak dalej. Więc ja jak po prostu robię ewentualnie ten zabieg rano, to wtedy wiem, że po prostu zepnę sobie włosy w kucyk i wtedy będzie ok, nie? Więc tak to wygląda.
Dajcie znać w komentarzu, czy w ogóle robiłyście ten zabieg, czy to jest dla Was jakaś nowość, czy gdzieś już widziałyście informacje na temat wykorzystania ageLOC Galvanic Spa właśnie z tym grzebyczkiem, bo myślę, że chyba tych filmów jest tak niewiele w tym temacie. Kiedyś dawno temu robiłam live'a na Instagramie, ale stwierdziłam, że odświeżę Wam tą informację, bo przecież buzia buzią, ale włosy też są bardzo dla nas dziewczyny ważne. Więc jak masz jakiekolwiek pytania, to śmiało pytaj, jestem tu dla Ciebie, chętnie pomogę. A jeżeli chcesz skorzystać z tych produktów albo jakichkolwiek innych marki Nu Skin Pharmanex, to zajrzyj w opis tego filmu. Zawsze pod każdym filmem w opisie znajdziesz link do założenia bezpłatnego i niezobowiązującego konta VIP, na którym masz moje ceny, moje rabaty na stałe i możesz skorzystać, kupując właśnie wszystkie dostępne produkty na rynku polskim, ale również na 48 otwartych rynkach świata. A ja za dzisiaj dziękuję. Bardzo proszę za kciuk w górę, komentarz i subskrypcję, bo to mi pomoże rozwijać ten kanał i przekazywać Wam moją wiedzę, pasję i doświadczenie. Dziękuję bardzo za dzisiaj i widzimy się przy okazji następnego filmu.